Dobry.
O, witam.
Panie Jurku, ja dzisiaj panu pokażę, że jestem zdrapkowym królem. Także poproszę wszystkie te zdrapki.
Tak.
Tak.
13.
I teraz te wszystkie.
Bo tu jeszcze są.
No to proszę. To tak, tak będziemy jechać.
Też?
No.
13, 14, 15, 16, 18. Dam 20, dobra?
Dobra. To wszystkie?
15, 16. 16. Tam było 20, nie?
Tak. To teraz te?
Też wszystkie?
Te wszystkie, tak?
Wszystkie?
Na razie tutaj.
Ale...
Zobaczymy, co będzie dalej. O, no proszę.
25, to cała paczka 25.
Mhm, cała paczka. To te wszystkie? Już się pustawo tutaj robi.
18.
To te kalendarze wszystkie? Okej. Złoty los wszystkie?
Wszystkie te dwa też?
Wszystkie. Tak, też.
Co tak pan szaluje, panie Jurku?
No chcę zostać zdrapkowym królem.
22.
To tutaj lecą dolary wszystkie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Te tutaj wszystkie.
A to już masz.
Ale ja chcę wszystkie. Ja chcę wykupić wszystkie zdrapki.
No to co?
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Już mi kartki brakuje.
No, to będzie trzeba drugą. Cały naród drapie wszystkie.
On poważnie mówi?
Poważnie, bo ja jestem, chcę być zdrapkowym królem. Znaczy w sumie chcę być i jestem. No to chcę być i już będę. Jak wszystkie zdrapię, to... Dobrze, to jedziemy dalej. Mega pensja wszystkie.
11.
Maxi Cash wszystkie.
I teraz ktoś przyjdzie i powie, panie Jurku, nie ma żadnych zdrapek, co ja robię?
No, będzie pan losy sprzedawał.
13.
Party, zdrap party, wszystkie. Gruby cash, wszystkie.
Czy to coś związanego z Mikołajem jest?
Nie wiem jeszcze, nie wiem. Król cash, no bo jak król, to król jest tylko jeden i to jestem ja. Fortuna, niech będą wszystkie.
Coraz to bardziej mu wierzę, co.
Bonus wabank. Nie lubię tej zdrapki, ale poproszę wszystkie.
17.
Fortuna wszystkie. Ładna kubka, ładna, ładna. Będzie co drapać. A! A dzisiaj miałem taki piękny sen. Śniło mi się, że wygrałem. <laughs> Ten dziki cash poproszę.
Tu dużo jest, cała chyba patrzę. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
O! Taką koralową, nie? W takim razie.
Raz, dwa, cztery, pięć, sześć,
A ty jej nie lubisz.
Słucham?
Ty jej nie lubisz.
Ale no jakoś zdrapię to pod czytnikiem, zaraz sprawdzę.
17, 18, 19,
Mhm.
19.
Paradiso wszystkie?
Coraz to bardziej mu wierzę.
Te ekstra linie wszystkie?
Przecież ty nie lubisz tych zdrapek.
Spokojnie to się zdrapie.
A kto będzie płacił? Agnieszka?
No niestety ja, nie? Moje wymaganie, moje życzenie, no to ja płacę, nie? Okej, to jeszcze ta krzyżówka wszystkie. Bo tak brzydko by tu wyglądało, to jeszcze tutaj te wszystkie, co tu są.
Ale te są po 20.
Te wszystkie, no. Te wszystkie.
3, 6. Tu jest 7.
Mhm.
7 to wpiszę 4, 14, żeby wszystkie były po dychu.
Tak. Mhm.
Rozumiesz, nie?
No.
To 14 po 10.
No i to tutaj co mamy, to też.
Te pozytywy?
Tak.
Raz,
Chcesz coś powiedzieć?
Chcę powiedzieć, że jeszcze tyle zdrapek nie kupiłem nigdy w życiu. Także bardzo się cieszę. Będzie dużo drapania. Fajne emocje. Mam nadzieję, że będą duże wygrane.
26, 26, 26 razy złotowe.
Dobrze, to teraz poproszę jeszcze tutaj tą podkowę, nie?
Tą stronę też? Ale tu są tylko 3.
No to poproszę.
Jeszcze coś?
To tą premię jeszcze.
To wystarczy, policzymy to razem. Nie? Wszystko chcesz, czy nie?
To wszystko.
To jest tak, tu są 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Ty masz tyle pieniędzy?
Się pracuje, się ma.
14, 15, 16,
<laughs> Wygrałem.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 30, 34, 34, 34 sztuki dzielone przez 2 to będzie 7, 17, nie, poczekaj, 17 po 10, nie?
Tyle roboty. No, tak.
17, 17, 34, czyli ja wpisuję 17.
Tak. No. To jeszcze tutaj ten hot 13 też wszystkie.
Matka boska.
<laughs> Jestem rekordzistą. <laughs>
10, 11, 12, 13, 14. 14 to jest 7, 7, 7 po 10.
To jeszcze ten portfel gruby.
Raz, dwa, trzy, cztery. To jest
Tak. Te wiśniowe.
które jeszcze?
Wszystkie, wszystkie, wszystkie.
Wszystkie?
A jak? Czyścimy.
To dobra, to tyle policzę.
Niech będzie pusto.
2, 3, 4. Tą stronę też?
Nie.
16, 17, 18, 19, 20, to jest 10.
Tak, idziemy dalej.
10.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 33 dzielone przez 2 to jest 16, 50. To 16, poczekaj. Piszę 16 po 10.
Tak. I to teraz tak.
To wszystkie już razem policzę.
No.
Raz, dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 13, 14, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 3, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Akurat pasuje, nikogo nie ma, także możemy kupować.
50 to jest 2, 25. Masz tyle kasy?
Mam.
Czy na zastaw dasz, ale 20,
<laughs> No, ja nie, takiego cennego skarbu to tutaj nie zostawię.
10, 12, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, 35, 17 sztuk po 10.
Mhm. To ile to nam wyszło?
Zrobimy tak, biorę jedną, bo było 26, to jest 25, to tu jest 30 złotych, to 30 złotych to wpiszę.
To 30 zł, no.
Bo tutaj było 17.
Tak.
17, a tutaj było 30 w tych po złotówce.
To Jezu, teraz trzeba to policzyć.
<laughs> Dobra.
<laughs> Jak cię ktoś zobaczy, to pomyśli, że obrabowałeś zakład.
Hurtownik. Ja jestem hurtownik. <laughs> Obrobiłem punkt lotto.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jasne.
<laughs> Hurtowo, hurtowo. Trzeba wyczyścić przed świętami, nie? Żeby było czysto.
I pustki, co pan teraz wziąć?
Pust. Losy trzeba kupować z maszyny. Też są dobre, szczęśliwe.
No.
On to dla dzieci, teraz widać, ile dzieci ma.
Ale w drugą stronę jest.
Jeszcze jest, ale za chwilę może nie być.
Do widzenia.
Do widzenia.
Jak pójdziesz do liczenia, to...
No to jeszcze poproszę te zdrapeczki wszystkie.
Słuchaj, te 6 jest po 20, te są po 30.
No wiem, no to te.
A Mega Paradiso i to chcesz? Nie.
Poproszę, no. Poproszę, proszę.
Policzę ci wszystko, to ci wyjmę raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, już, 26 razy 30.
Panie Jurku, to może, żeby to nam się nie pogubiło.
I jeszcze raz co mówisz?
No już nic nie mówiłem. Dobra, to proszę w takim razie teraz te. Te za 20. Bo z daleka, z dalszej perspektywy troszeczkę.
6 razy 20, 6 razy 20.
To jeszcze tutaj te.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Bo te już były policzone, nie?
10 razy 20.
To teraz jeszcze te.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 razy 20.
Jeszcze te.
3, 4, 8, 9, 10, 10 razy 20.
To jeszcze te, Viva.
Raz, 3, 7, 7 razy 20.
No jeszcze te super mega pensje.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 razy 20. 10 razy 20.
To jeszcze te tutaj te.
Są też po 30. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 razy 30. 3.
To jeszcze te tutaj, te wszystkie.
To są po 20. Raz, 2, 3, 4, 5 razy 20. 5 razy 20.
Jeszcze te tutaj wszystkie.
To tylko są dwie.
A są dwie, okej.
Też?
No proszę.
2 razy 20.
To jeszcze te.
Wszystkie chcesz?
Tak, poproszę.
Jutro jest Mikołaj, co ja będę sprzedawał?
Losy, ekspres losy, proszę pana. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. <laughs> Ekspres losy.
7, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 razy 3. 21 razy 3. 21 razy 3.
Ja to wezmę już. <laughs>
To weź 21 razy 3. 21 razy 30.
I jeszcze te tutaj, nie? No.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23 razy 3, 23 razy 3, 23, 30.
I jeszcze te tutaj wszystkie.
Które?
No te wszystkie. Te wszystkie.
Te wszystkie? No to jest...
Dobra, to ja liczę.
Tu dwa razy 20 było i jest i tu.
Okej. Raz. 79, 80, 81, 82, 83.
Odłóż to, bo to takie małe to się...
Mhm.
Co jeszcze?
No, wszystkie.
Teraz to ci będę zawsze wierzył, co chcesz. Dobra, licz te swoje. I te też?
Wszystkie, wszystkie, poproszę wszystkie.
Goły i wesoły zostałem.
No.
Leszek też.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53.
Leszek, tu jest 53, a tam było 3,30, czyli 53 i 80 to jest 83. 83 po złotówce, bo to były te pierwsze, to ja to zważę i 83 razy 1.
Tak. Tak. No.
83 razy 1 zł.
Mhm.
Dobra, to te już są też policzone. Ja teraz naliczę. Dobra, licz te, a ja policzę te. Bo to już na szczęście ostatnie są. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 37. A ty masz?
A ja mam 28.
To jest 28. To jest 65 razy 2.
Wykupiłem wszystkie zdrapki w punkcie lotto.
65, 60.
To ja jestem zdrapkowym królem. To ja jestem zdrapkowym królem.
No i co teraz będzie?
No, to mi się podoba. W końcu czysto, ładnie. Ile płacę?
Aha, to będzie większe liczenie.
Ja tutaj pakuję zakupy.
To widzisz, to, ale dobra. Leszek.
Pakujemy, pakujemy. Jeszcze tak z punktu lotto nie wychodziłem. Chodź, pan.
Tak wygląda porządny zdrapkowicz. Tyle zdrapków trzeba, tyle zdrapków, tyle zdrapek trzeba kupić.
Żeby zostać milionerem.
Żeby zostać milionerem.
Ty, to chwilę potrwa to
Tak. No.
Patrz. No, pana Jurka nagramy, jaki zadowolony, że nie ma zdrapek.
Trochę z dalszej perspektywy. <laughs> Zadowolony.
<laughs> A ty?
Wykupiłem wszystkie zdrapki lotto. <laughs>